Dzień dobry, oświadczenie i ogłoszenie publiczne dnia trzydziestego październik dwa tysiące dwudziestego piątego. Do sprawy wyłudzenia, nękania, domniemania niewinności, sprzeniewierzenia i krzywoprzysięstwa reprezentanta firmy osoby Magdalena Białas PESEL osiem trzy jeden zero dwieście trzydzieści pięć dwadzieścia sześć względem rdzennego rodowitego Przemysława Pojawa, omylnie postrzeganego jako firma osoba, kodeks cywilny czterdzieści trzy paragraf czwarty, Przemysław Pojawa, numer firmy PESEL osiem dwa dwanaście jedenaście zero dziewięć osiem trzy dziewięć. Oświadczam jako rdzenny rodowity Przemysław Pojawa, numer referencyjny I M P P dwanaście jedenaście tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa, iż firma osoba Magdalena Białas pobiera środki finansowe z kont Nikodema Pojawy, numer referencyjny I M N P P zero siedem trzy jeden dwa siedem dwa pięć trzy siedem od daty pierwszego września dwa tysiące trzynastego do dnia tu i teraz w kwocie pięciu tysięcy dolarów na godzinę. Tym samym utrzymuje system niewolnictwa świadomie, z pełną indywidualną odpowiedzialnością przy zmienionym prawie karnym motu proprio z dnia jedenastego lipca dwa tysiące trzynastego. Dodatkowo pobiera środki finansowe z funduszu Teraan O P P T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć od dnia dwudziestego pierwszego szóstego dwa tysiące dwudziestego drugiego w kwocie pięciu tysięcy złotych miesięcznie w formie przelewów i gotówki. Zgodnie z postanowieniami prawomocnymi Trybunału Ziemian O P P T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć jednocześnie defrauduje przejęte mienie stałe i ruchome funduszu Teraan O P P T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć, z którego korzysta od daty dwudziestego pierwszego szóstego dwa tysiące dwudziestego do tu i teraz. Nie rozliczając się z funduszem Teraan zgodnie ze statutem i postanowieniem. Zhańbiona Magdalena Białas jest głową zorganizowanej grupy przestępczej o charakterze zbrojnym i terrorystycznym, która zatrudnia współwinnych w sprawie reprezentantów firm osób Marcin Matusiak, Magdalena Organista, Jolanta Kowalska z firmy Sąd Rejonowy N I P pięć osiem sześć jeden siedem siedem zero jeden siedem dziewięć, N I P sześć cztery sześć jeden zero sześć jeden dwa zero dziewięć. Firmy osoby Alicja Jurecka, Maciej Utrata z firmy Urząd Skarbowy N I P sześć cztery sześć dwa zero cztery dziewięć trzy cztery zero, N I P sześć trzy cztery jeden trzy dziewięć jeden pięć sześć pięć, N I P dziewięć pięć cztery jeden jeden pięć trzy zero cztery dziewięć, którzy zgodnie i na podstawie Konstytucji R P łamią prawo i Konstytucję, gdyż jako firmy prywatne nie mają prawa pełnić jakichkolwiek funkcji publicznych, dodatkowo korzystając z prywatnych środków finansowych zabezpieczonych w powiernictwie jeden lut tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć od daty pierwszego września dwa tysiące trzynastego. W tym Wszyscy domniemani sędziowie i komornicy wraz z pracownikami Urzędu Skarbowego są zarejestrowanymi zgodnie z doktryną Clearfield firmami od roku dwa tysiące ósmego. Jako rdzenny rodowity reprezentant firmy osoby Przemysław Pojawa, PESEL osiem dwa dwanaście jedenaście zero dziewięć osiem trzy dziewięć, kieruje całość powyższej sprawy do Sądu Apelacyjnego w Białymstoku, gdzie znajdują, gdzie znajduje się adres korespondencyjny firmy Przemysław Pojawa i zamieszkania. W tym kieruje sprawę do Krajowej Prokuratury o niezwłoczne i natychmiastowe zajęcie się całością sprawy zorganizowanej grupy przestępczej z głową organizacji Magdalena Białas, PESEL osiem trzy jeden zero dwieście trzy pięć dwa sześć, która utrzymuje zamknięty prawnie system niewolnictwa na ziemiach odzyskanych rdzennych rodowitych Polaków od dnia siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, korzystając z prywatnych funduszy małoletniego Nikodema zabezpieczonych w powiernictwie jeden Lud tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć, numer referencyjny konta y, małoletniego Nikodema I M N P P zero siedem trzy jeden dwa siedem dwa pięć trzy siedem. Całość powyższej sprawy kieruję do Trybunału Praw Człowieka, Trybunału Ziemian i Naczelnych Admiralicji Ziemi Lechickiej, gdzie rozpatrywane są wszystkie sprawy zhańbionych zdrajców ojcowizny, zdrajców stanu, zgodnie i na podstawie dekretu prezydenta R P z dnia trzydziestego jedenastego tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego o nieważności wszystkich aktów prawnych władz okupacyjnych, takich jak Korporacja U S A Poland Republic of, działających pod przykrywką narodu polskiego. Zgodnie i na podstawie Konstytucji Kwietniowej z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego, zgodnie i na podstawie wszystkich postanowień i dekretów Międzynarodowego Trybunału Ziemian tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć, zgodnie i na podstawie postanowień, nakazów, wyroków i dekretów Naczelnej Admiralicji Ziemi Lechickiej. Składam autentyczny autograf dnia trzydziestego dziesiątego dwa tysiące dwudziestego piątego z pełną indywidualną odpowiedzialnością jako rdzenny rodowity Przemysław Pojawa, I M P P dwanaście jedenaście tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa. Obciążam całą grupę zorganizowaną powyższej sprawy sumą zadośćuczynienia w kwocie stu miliardów euro zgodnie z międzynarodową taryfą łamania praw człowieka podpunkty od jeden do sześćdziesiąt cztery, która, którą, które trafi z wszystkich zabezpieczonych kont finansowych całej grupy przestępczej na konto Funduszu Terra O P P T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć jako przykład dla całego świata łamania wszelkich praw przez domniemanych funkcjonariuszy publicznych i domniemaną opiekunkę prawną małoletniego dziecka. Informuję dodatkowo firma osoba Przemysław Pojawa, PESEL osiem dwa dwanaście jedenaście tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden dziewięć osiem trzy dziewięć.
Przepraszam, numer PESEL osiem dwa dwanaście jedenaście zero dziewięć osiem trzy dziewięć oddała całe mienie stałe i ruchome na konto funduszu Teran O P P T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć. Wszystko zgodnie i na podstawie affidavit. Podpis Jam jest Przemysław dnia trzydziestego dziesiątego dwa tysiące dwudziestego piątego. Adres korespondencyjny i zamieszkania firmy Przemysław Pojawa, Białystok piętnaście dziewięćset pięćdziesiąt, ulica Mickiewicza pięć. Tu przeczytam jeszcze postanowienie Trybunału do sprawy rdzennego rodowitego Przemysława Pojawa, omylnie postrzeganego jako firma osoba, kodeks cywilny czterdzieści trzy, paragraf czwarty, Przemysław Pojawa, numer firmy osiemdziesiąt dwa dwanaście jedenaście zero dziewięć osiem trzy dziewięć, sygnatura akt trzy R C pięćset szesnaście łamane przez siedemnaście i sygnatura A K M P dwadzieścia jeden łamane przez dwadzieścia pięć. Będzie w następnym filmiku to postanowienie, więc z wdzięcznością i w pokorze serca naczelny admirał i komandor ziemi lechickiej Przemysław Antoni Piotr Pojawa. Z wdzięcznością i w pokorze serca jam jest.